Czas. Dziękuję Ci za to, że możemy być na tym miejscu. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje słowo i za naukę, jaka wynika z tego słowa dla nas. Proszę Cię o to, Boże, abyś właśnie mówił teraz do nas przez, przez Twoje słowo, abyś dotykał się naszych serc, Panie, abyś nas przemieniał. Proszę Cię, Boże, o to, abyś prowadził nasze życie według tego słowa i abyśmy pragnęli słuchać Go i wykonywać. O to Cię, Boże, proszę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Tematem dzisiejszej usługi jest życie w Chrystusie. Ostatnio zauważam, że kiedy przerabiam list świętego Piotra, teraz list do Efezjan w środę, to bardzo dużo mówię na temat właśnie życia w Chrystusie. Mówimy bardzo dużo na temat tego, co mamy w Chrystusie. Mówimy dużo na temat zwycięstwa, jakie jest w Chrystusie. Mówimy bardzo dużo na temat nadziei, jaka jest w Chrystusie. Mówimy o wieczności, którą mamy dzięki Chrystusowi. I kiedy przygotowywałem, akurat tak się złożyło, że i w tą niedzielę, i teraz w środę nałożyły się bardzo podobne tematy. Zacząłem się zastanawiać, czy nie jestem monotematyczny i czy przypadkiem nie jest to nużące słuchać tego w kółko samego. Ale kiedy spoglądam na otaczający nas świat, kiedy widzę, w jakim kierunku ten świat dąży, w jakim, w czym tkwią ludzie i kiedy widzę, że chcą być jak najdalej Boga, to uważam, że mówienie o Chrystusie i o tym, co my mamy w Chrystusie, nie jest wcale nudne ani monotematyczne. Jest to jak refren pieśni, którą śpiewamy. Zawsze wracamy do tego, co jest w Chrystusie. Zawsze wracamy do tej podstawy, na której mamy budować swoje życie. Sytuacja, w jakiej żyjemy obecnie, mówię tu o pandemii, jest sytuacją, która pokazuje, że ludzie żyją wokół obawy związanej ze śmiercią. Jest wszechobecna atmosfera śmierci. Nie tylko tej fizycznej, ponieważ widzimy też taką śmierć duchową społeczeństwa, śmierć duchową świata. Człowiek chce budować swoje życie z dala od Boga. To widzimy od początku istnienia tego świata.
Widzimy, że człowiek stara się wyrzucić Boga ze swojego życia, ze swoich decyzji, z wszystkich rzeczy, które robi. Nawet ludzie, którzy wierzą w Boga, nie chcą, aby Bóg wmieszał się w niektóre sprawy ich życia. I widzimy też konsekwencje takich decyzji. To zepsucie, zniszczenie tego świata jest konsekwencją tego, że człowiek nie chce budować z Panem Bogiem. Czy to nas dotyka? Wydaje mi się, że doświadczamy tego osobiście, ponieważ jako ludzie wierzący, jako Kościół żyjemy w tym świecie. Mamy styczność z ludźmi, którzy nie chcą mieć styczności z Bogiem. I często zależymy od ich decyzji, czy to w pracy, czy to w, w szkołach, u lekarza, wszędzie, gdzie jesteśmy. Zależymy w jakimś stopniu od decyzji ludzi, którzy z Bogiem nie chcą mieć nic do czynienia. I widzę, że jeśli nie będziemy przypominać sobie o tym, co jest w Chrystusie, jeśli nie będziemy mówić o tym, jaką mamy nadzieję w Chrystusie, to to, co jest w tym świecie, może nas przytłoczyć. Może sprawić, że nie ostoimy się. Bo łatwo jest zapomnieć w naszych doświadczeniach o tym, że jest Bóg. Im cięższe one są, tym trudniej nam patrzeć z nadzieją. Wiemy, że doświadczenia budują w nas wytrwałość i ta wytrwałość prowadzi nas do dzieła doskonałego, że uczymy się w tym wszystkim przybliżać do Boga, ale często są takie chwile, że zapominamy i nas ten świat przygniata. Jeśli nie będziemy sobie przypominać o tym, że nasze życie nie, nie jest tylko kilkadziesiąt lat tutaj na ziemi, że jest poza tym coś więcej, że jest wieczność, to możemy stracić w naszym życiu nadzieję. A bez nadziei nie ma radości. Bez nadziei nawet nie ma chęci, chęci do życia. W środę dzielę się z wami z listu do Efezjan. Kiedy czytam list świętego Pawła do Efezjan, to widzę apostoła Pawła, który ukochał swojego Zbawiciela. Widzę apostoła Pawła, który kocha Chrystusa ponad wszystko. Widzę pasję apostoła Pawła do tego, co Chrystus zrobił dla niego. Paweł żyje tym, o czym pisze. Czy żyjemy tym, w co wierzymy? Czy mamy pasję do tego, w co wierzymy? Czy ukochaliśmy całym sercem, całym sobą naszego Zbawiciela?
Kiedy apostoł Paweł pisał list świętego, świętego Pawła do Efezjan, kiedy pisał słowa w Chrystusie, to to nie był tylko slogan. Dla niego słowa w Chrystusie oznaczały coś o wiele więcej. Te słowa niosą dla niego nadzieję. Te słowa niosą dla niego radość. Te słowa są przyszłością dla niego. On pisze, będąc w więzieniu, a mimo to zwraca uwagę na to, że w Chrystusie jest to, czego nam potrzeba. To w Chrystusie jest nadzieja. Apostoł widzi przyszłość w Chrystusie. Widzi daleko więcej niż posiadał na tym świecie. Kiedy czytam pierwszy rozdział listu do Efezjan, to zaczynam, zrozumie, zaczynam rozumieć te słowa Pawła, które wypowiedział do Filipian. Życiem jest Chrystus, a śmierć jest zyskiem. A jak to wygląda w dzisiejszym świecie? Czy człowiek widzi zysk w śmierci? Raczej jest strach przed tym, co nadchodzi. Śmierć budzi w ludziach emocje skrajne. Strach, beznadzieja, jakaś niepewność. Ponieważ człowiek buduje swoje życie w oparciu o to, co tu i teraz. Człowiek pokłada swoją nadzieję w dziełach swoich rąk, w tym, co osiągnął na tej ziemi. I kiedy przychodzi moment rozstania się z tym, to nagle okazuje się, że nie może tego zabrać ze sobą. Nie ma w czym się wtedy oprzeć. I jeśli nie wierzy w Pana Boga, to rzeczywiście ta śmierć może być dla niego beznadziejna, pełna strachu, pełna niepewności. Ale apostoł Paweł pisze, że do Filipian, że życie jest Chrystus, a śmierć jest zyskiem, ponieważ on wie, że jego życie nie kończy się tutaj na ziemi. To jest tylko dopiero początek całej wieczności. On wie, że jego wieczność jest z Panem, w relacji z Bogiem, ten, który ma wszystko pod kontrolą. Chciałbym, abyśmy dzisiaj poszli dalej w liście do Efezjan, abyśmy skończyli pierwszy rozdział. Pierwszy rozdział listu świętego Pawła do Efezjan, od piętnastego wersetu do końca rozdziału. Pierwszy rozdział listu świętego Pawła do Efezjan od piętnastego wersetu. Przeto i ja, odkąd usłyszałem o wierze waszej w Pana Jezusa i o miłości do wszystkich świętych, nie przestaję dziękować za was i wspominać was w modlitwach moich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia ku poznaniu Jego i oświecił oczy serca waszego, abyście wiedzieli, jaka jest nadzieja, do której was powołał, jakie bogactwo chwały Jego udziałem świętych w dziedzictwie Jego.
Jak nadzwyczajna jest wielkość mocy Jego wobec nas, którzy wierzymy dzięki działaniu przemożnej siły Jego, jaką okazał w Chrystusie, gdy wzbudził Go z martwych i posadził po prawicy swojej w niebie. Ponad wszelką nadziemską władzą i zwierzchnością, i mocą, i panowaniem, i wszelkim imieniem, jakie może być wymienione, nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko poddał pod nogi Jego, a Jego samego ustanowił ponad wszystkim głową Kościoła, który jest ciałem Jego, pełnią tego, który sam wszystko we wszystkim wypełnia. O co Paweł prosi Boga? Apostoł Paweł prosi Boga, aby dał Efezjanom ducha mądrości, ducha objawienia, aby oświecił ich serca. Widać, że apostołowi Pawłowi zależy na tym, aby adresat listu zrozumiał, co ma w Bogu. Aby zrozumiał, jaki dar otrzymał w Jezusie Chrystusie. Aby doświadczył tego, co Bóg ma mu do zaoferowania. Kiedy podążamy w naszym życiu, nie rozumiejąc czegoś, idziemy jakby po omacku, na ślepo. I kiedy czegoś nie rozumiemy, a musimy to robić, to nie do końca widzimy w tym sens. I takie podążanie może budzić w nas zwątpienie. To jest trochę jak z rozwiązywaniem zadań matematycznych. Tutaj siostra może powie, czy dobrze mówię, ale pamiętam, jak rozwiązywaliśmy zadania matematyczne z analizy matematycznej na studiach i były takie przykłady z trzema gwiazdkami, które wykładowcy zostawiali nam do samodzielnego robienia. I potrafiliśmy siedzieć godzinami, nie w pojedynkę, we dwójkę, we trójkę. I dopóki tego nie rozumieliśmy, to robiliśmy coś na przymus, bo wykładowca nam kazał. Robiliśmy coś, w czym nie widzieliśmy sensu. Ale kiedy zrozumieliśmy mechanizm, kiedy zrozumieliśmy, jak działa dany przykład, to chcieliśmy go zrobić do końca. I chcieliśmy kolejny, aby nauczyć się jeszcze więcej. I tak samo jest w naszym życiu duchowym. Jeśli Bóg nam pokazuje, co mamy w Chrystusie, jeśli zaczynamy to rozumieć, doświadczać, to chcemy tego więcej. Chcemy podążać za tym. Zrozumienie przynosi do naszego życia pewnego rodzaju wolność. Radość zrobienia rzeczy, które się zrozumiało. Paweł chce, aby Efezjanie, tak samo i my, zrozumieli, poznali, jak jest, jest, jaka jest nadzieja w Jezusie Chrystusie. Jakie jest bogactwo Bożej chwały w tym, co Bóg okazał nam w Chrystusie. I jak wielka jest moc Boża ukazana w zmartwychwstaniu.
Chrystus zmartwychwstał. Czy to jest tylko przywitanie świąteczne? Czy to jest powód do tego, aby spotkać się na niedzielnym nabożeństwie w czasie świętej Wielkiej Nocy? Czy jest to powód tylko po to, żeby spotkać się z rodziną? Czy za słowami Chrystus zmartwychwstał idzie coś więcej w naszym życiu? Kiedy czytam apostoła Pawła, to widzę, że Chrystus zmartwychwstał oznacza, że Bóg jest ponad wszystkim. W zmartwychwstaniu ukazała się wielka moc Boża. Bóg jest ponad wszystkim i jest ponad śmiercią. Jest ponad tym, czego człowiek boi się najbardziej w swoim życiu. Ten ciągły bój, który człowiek toczy w tym świecie, aby wydłużyć swoje życie i próbuje własnymi środkami i on nie przynosi efektów, Bóg jest ponad tym wszystkim. Chrystus zmartwychwstał. Co to oznacza dla nas? On zwyciężył to, co w oczach ludzi było nie do zwyciężenia. A jeśli Chrystus zwyciężył, to w Nim i my. Mamy moc do tego, aby zwyciężać każdego dnia w naszych doświadczeniach, w naszych bojach, w naszych troskach. Chrystus zwyciężył, więc powstał z martwych. Śmierć nie miała nad nim mocy. Tak samo i my możemy mieć nadzieję, że kiedyś z martwych wstaniemy. Że nasze życie nie skończy się tutaj na ziemi. Że to, do czego w swoim życiu dążymy, tak naprawdę, co osiągamy w naszym duchowym wymiarze, nie przemija wraz ze śmiercią, ale będzie trwało wieczność. Widzimy tutaj odwrócenie konsekwencji grzechu. Kiedy Adam z Ewą zgrzeszyli, to na świat przyszła śmierć. Po pierwsze śmierć duchowa, śmierć relacji między Bogiem a człowiekiem. I to wiemy, że w Chrystusie Bóg połączył to, co jest na górze w niebie, z tym, co jest na ziemi. Więc odbudował tą relację z człowiekiem. Możemy powiedzieć, relacja Boga i człowieka podlega zmartwychwstaniu w Chrystusie. Ale kiedy Bóg patrzył na grzeszny świat, w czasach Noego, to powiedział, nie będzie mieszkał duch mój w człowieku na zawsze. Więc widzimy, że grzech przyniósł też śmierć fizyczną na ten świat. A w zmartwychwstaniu Chrystusa możemy mieć nadzieję, że nasze życie będzie później trwało w wieczności. Być może w innym ciele, w innej rzeczywistości, ale nasze życie nie skończy się tu duchowo, ani nie skończy się tu fizycznie, bo później będziemy duchowo i fizycznie doświadczać Boga przez całą wieczność. Chrystus zwyciężył, według apostoła Pawła oznacza to, że mamy dostęp do Boga.
Mamy możliwość relacji z Panem Panów, z tym, który stworzył wszystko, z tym, który nad wszystkim ma pieczę. Paweł ukazuje Chrystusa jako zwycięskiego władcę. Jest to wypełnienie tego psalmu, który czytaliśmy przed modlitwą. Psalm sto dziesiąty. Jest to psalm mesjański, ukazujący króla, który przychodzi i rozprawia się ze swoimi przeciwnikami. A jego lud z chęcią podąża za nim. Czy to nie jest wspaniała wizja? O tym pisał psalmista Dawid. I o tym pisze apostoł Paweł, że to wszystko wypełniło się w Chrystusie. Chrystus zwyciężył i Bóg poddał wszystko pod Jego stopy. Kiedy czytaliśmy o zbroi Bożej, jakiś czas temu przerabialiśmy temat zbroi Bożej, to mówiliśmy, że w naszym życiu zmagamy się nie z krwią i ciałem, ale z, ze zwierzchnościami niebieskimi, z nadziemskimi władzami. A tutaj widzimy, że te zwierzchności i nadziemskie władze są poddane Jezusowi Chrystusowi. Są pod Jego stopami. Moce, zwierzchności i panowania. Jezus Chrystus zwyciężył nad nimi wszystkimi. A więc i my w Chrystusie zwyciężamy każdy taki bój, każdego dnia w naszym życiu. Kiedy patrzę na zwycięskiego Jezusa, który ma swoich przeciwników pod stopami, to widzę taki obraz. Król wraca z wojny. Całe miasto się raduje, ponieważ on walczył w ich imieniu i on tą bitwę wygrał, on tą wojnę zwyciężył. Wszyscy oddają mu chwałę, ponieważ dzięki niemu mogą normalnie funkcjonować, dzięki niemu są wolni. I ten król zwycięski zasiada na tronie, a podbici władcy, podbite narody przychodzą i oddają mu hołd. Oddają się mu pod panowanie. Często widziałem taki obraz, kiedy zwycięski władca przyjeżdżał na pole bitwy, to stawiał swoją stopę albo na przegranym przeciwniku, albo na orężu, który był złożony pod jego stopy. I to świadczyło, że on zwyciężył, on włada teraz nad tymi, których pokonał. I tak widzę tutaj Jezusa Chrystusa. On w zmartwychwstaniu zwyciężył, a wszystko jest pod jego stopami. I my możemy doświadczać w tym wszystkim cudownej Bożej chwały. Możemy brać udział w tej wielkiej radości, w tym wielkim święcie. Możemy oddawać Mu cześć, ponieważ On walczył za nas i za nas umarł i zmartwychwstał i dla nas zwyciężył, abyśmy my mogli wieść zwycięskie życie.
Paweł ukazuje też Jezusa Chrystusa jako głowę Kościoła i mówi o tym, że my jesteśmy dopełnieniem tego, który jest wypełnieniem wszystkiego. Jest to niesamowita prawda. Ukazuje, że możemy, podążając za Chrystusem, budować razem z Nim to królestwo, które On buduje. Powinniśmy jako Kościół całym swoim istnieniem pokazywać na Chrystusa, na zmartwychwstanie, na nadzieję, jaka z tego płynie dla nas. Nie jest to długi fragment, to jest osiem wersetów, a zawiera tyle treści i tyle prawdy na temat Jezusa Chrystusa i na temat tego, co mamy w Nim. I kiedy zastanawiałem się nad tym, w jaki sposób możemy tą prawdę przekazywać innym ludziom, to zrozumiałem, że w żaden sposób nie jesteśmy w stanie przekonać ludzi tak po ludzku. Mówiąc mu, Chrystus zmartwychwstał, masz wolność w Chrystusie. Człowiek, który nie wierzy, sam z siebie nie uwierzy. Potrzeba w tym ingerencji Bożej. Dlatego Paweł modli się, aby Efezjanie mieli ducha mądrości, aby Bóg im objawił tą prawdę. Kiedy obserwuję otaczający nas świat, dostrzegam palącą potrzebę tego, aby ludzie zrozumieli, że jedyne wyjście, jedyny ratunek, jedyna nadzieja jest w Chrystusie. Tylko kiedy rzeczywiście zgłębimy tą prawdę, kiedy rzeczywiście jej doświadczymy, jesteśmy w stanie zrozumieć, co Bóg nam ofiarował. Każdy z nas, jak tu siedzimy, pamięta czas swojego nawrócenia. Pamiętamy to, że kiedy oddawaliśmy swoje życie Bogu w modlitwie czy w inny sposób, przyszła na nas wolność. Rozdzierająca, rozpierająca nas wolność. My to w tym czasie rozumieliśmy, ale ciężko było, mogliśmy ludziom opowiadać, ale tak naprawdę nikt nie był w stanie nas zrozumieć, jak wielki ciężar zszedł z naszego serca. Dlatego głosząc innym Chrystusa, musimy modlić się o to, aby Bóg otwierał ludziom ich oczy, aby mogli doświadczyć tego, co my doświadczyliśmy w Chrystusie.
Widzę niesamowity kontrast między światem a Kościołem. My dostrzegamy wartość w Chrystusie. Naszym życiem jest Chrystus. A świat dostrzega wartość w tym, co osiąga własnymi rękoma, w tym, co zbuduje. Najlepiej, żeby Pan Bóg, Bóg był jak najdalej. Efektem naszego zaufania jest życie. Życie w Chrystusie. Brak strachu przed śmiercią. A efektem dążeń świata jest to, że kiedy przychodzi koniec, zaczyna się niepewność i strach. Psalmista w psalmie sto dziesiątym ukazuje, że Boży lud z chęcią podąża za swoim przywódcą. Boży lud z chęcią idzie za zwycięskim królem. To jest zachęta dla nas do Kościoła, abyśmy z chęcią podążali za Jezusem Chrystusem. Abyśmy z chęcią podążali za zwycięstwem, jakie On niesie za sobą. Podążanie za Jezusem to podążanie za pokojem, za nadzieją, za wiecznością. Czym jest życie w Chrystusie? I czym różni się życie w Chrystusie od życia bez Chrystusa? Mam taką krótką rozpiskę. Życie bez Chrystusa to życie w niepewności. Zawsze przyjdzie ten moment, kiedy nie będziesz pewny tego, co dalej. Życie w strachu przed tym, co będzie ze mną po śmierci. Szukanie własnych rozwiązań po omacku i bez zrozumienia. Życie bez nadziei na wieczność. Życie bez Chrystusa to jest życie, które się kończy. Bo później nie ma życia wiecznego, później jest śmierć wieczna. Życie bez Chrystusa to jest życie bez Boga. Życie, które nie przynosi Bogu chwały. Życie przegrane i pełne porażek we własnych codziennych zmaganiach. A jakie jest życie w Chrystusie? Jest to życie w namacalnej relacji z Bogiem. Jesteśmy w stałym kontakcie z tym, który stworzył wszystko. Jest to życie w synostwie, oczekiwanie na dziedzictwo, jakie, do jakiego Bóg nas przeznaczył.
Jest to życie zwycięskie. Możemy opierać się na tym, że Chrystus zwyciężył, to i my zwyciężamy. I nawet jeśli upadniemy, to wstajemy i staramy się iść dalej za naszym przywódcą, wiedząc, że On nas wyciągnie z naszego upadku. Życie z Chrystusem to jest życie pełne nadziei. Nasze życie nie kończy się tutaj. My patrzymy w stronę wieczności. Jest to życie w wierze. Bóg daje nam wiarę w to, że to wszystko się spełni. Jest to życie w wolności od strachu. I kiedy popatrzymy na otaczający nas świat, który często tonie w strachu, to takie życie w Chrystusie wolne od strachu jest wartością bezcenną. Możemy przychodzić do ludzi z pokojem i im pomagać chociażby, kiedy oni sobie z czymś nie radzą. Życie w Chrystusie to jest życie pełne chwały oddawanej Bogu. Każdy nasz dzień, każde nasze zwycięstwo, każde nasze słowo przynosi i powinno przynosić Bogu chwałę. Są dwa zastosowania, które wypisałem do tego kazania. Podążajmy za Jezusem Chrystusem. Podążajmy za naszym przywódcą, który wiedzie nas ku wieczności w zwycięstwie. A drugie zastosowanie, miejmy patrzenie na innych ludzi, którzy Boga nie znają. Zainteresujmy się ich, ponieważ mamy rozwiązanie do ich życia. Mamy rozwiązanie wszelkich ich problemów. Mamy dla nich nadzieję w Jezusie Chrystusie. I kiedy będziemy mówić im o tym, pamiętajmy, aby się modlić o Boże poznanie dla nich. Bo my z własnymi słowami ich nie przekonamy, tylko Bóg może ich przekonać. Życie w Chrystusie jest to coś, za co jestem wdzięczny bezgranicznie Panu Bogu i mam nadzieję, że my wszyscy jesteśmy za to Bogu wdzięczni. Dzielmy się tym z innymi. Amen.